Ohajo wam wszystkim, ja jestem dawidoplcom, a to jest gra World of Tanks. Dobra, jedziemy na prawą stronę. Dobra, jesteśmy ten. Ładną gierkę mamy, jest na piąte. Jak nic tutaj nie ugram, to jestem tym. Yy, słabym graczem. O kurde, naprawdę tu będzie ciężko czegokolwiek nie ugrać. No. Pojedziemy i może coś zrobimy w tej rundzie. Trochę sobie pograłem. Ogólnie to mam zamiar sobie załatwić wreszcie ósmy tier. Tyle, że zabraknie mi na niego hajsu pewnie. I będę musiał kombinować, jak zdobyć ten hajs. Będę musiał grać, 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 grać. Aż w końcu uzbieram, bo tam chyba dwa i pół trzeba miliona na następny ten czołg. K V cztery dokładniej. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Oprócz tak naprawdę, no ogólnie K V cztery, no no. Tego co wiem, to ja idę w te chyba gorsze czołgi, jak się nie mylę, ale to chyba zależy od gustu. Jak dla mnie mi się wydaje. Dobra, jesteśmy na miejscu. Razem z S trzydzieści cztery i K V jeden. Dobra, to jestem tutaj najwyższym tierem. O, K V dostała po mordzie, że tak powiem. Przydałby się jej lekkie wsparcie. Ale nie wyjadą na nią. Aż powiem, że to jest tak jakby taki darmowy kill. Ten nasz już tak ginął. Uuu, nie trafiłem. Leoparda. Gdzie on pojechał? Chyba jedno wtrafienie on pada. Dobra, ale widzą mnie. Tiger coś tu kombinuje. No jedź dalej. Nie, no no kurde, no no. Tiger. Spoko, dostał. On ma krótsze przeładowanie, dobra. Muszę się na tym skupić.
O. Skąd? No jak się mną bawić będą. Skoda. Dostał. No teraz prędko nie wychyli, ale tutaj Skoda jest. I Tiger wyjeżdża, serio? Zrobili mnie. No i jeszcze oi brakowało mi tu. Ale mi porobili. Ej, dlaczego tam ci wszyscy tak szybko poginęli? To jest niesprawiedliwe, ja tak się nie bawię. Naprawdę, to jest złe. Tak chamsko wszyscy na mnie wyjechali, nawet nie zdążyłem nic zrobić, tylko zbiłem chyba im w sumie tysiaka. To chociaż jakiś exp dojdzie. A więc tak, patrząc sobie, ja już odblokowałem na lepsze działo. Ósmego tieru, bo i tak będę musiał, bym musiał tutaj odblokowywać. A to nie przeszkadza mi, że mam już teraz. Tutaj jeszcze jakieś jest. O. W sumie to, to, to tak, no mniejsze, mniejsze obrażenia, ale penetracja jak tam? Penetracja lepsza. Rozrzut mniejszy. No. Ogólnie to nawet dobre. A tutaj jeszcze wieżyczka jakaś, tu, tu, tutaj jest. Mm, pancerz większy, zasięg, masa. Ohoho. Tu trzeba gąsienicę odblokowywać, żeby móc je nosić. I trzeba się zbierać do S T jeden, potem do I S A cztery. Tylko kwestia czasu, że go będę miał. Potem do tej szóstki jest, ale... Ten, no to poczekamy, już nie będziemy zaczynać innym czołgiem. Bo tak chwila, moment, już tam prawie że kończyli to. I no nie mogę się doczekać, aż K V no zdobędę, no. Chciałbym już nią pojeździć trochę. Już tak wygląda tak nawet masywnie, tak powiem. Ale brakuje mi do niej ile? No pięćdziesiąt tysięcy expa i no ponad półtora miliona. To jeszcze trochę zbieraniny. A może mam jakieś misje? Mm, misje. Na stugę. Mm. Mhm. Misję jeszcze raz. O, lag jest, czyli... O! Tutaj tysiąc uszkodzeń czołgiem ciężkim przeciwnika. Nie spełniono warunku pobocznego. Zniszcz przynajmniej dwa pojazdy. No, tak jest dobrze. Zniszcz wrogi pojazd taranując go. Uuu. To może być spoko.
To można spróbować. To będzie dosyć trudne, ale mogę próbować. Dobra, coś tam dostałem, no i tysiaka tylko nie. Bo jeszcze do naprawy czołg poszedł i tak dalej, no to mówię, to nim uzbieram na ten ósmy, to jeszcze czasu minie. Ale mogę, dobra, opłacało się poczekać i teraz tak. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hajsów w wota nie będę walał. <laughs> Na pewno nie. <laughs> Już jakieś porównania mam. Chicha. Co tam wyszło z tamtej gry? O, się zaczęła następna. Trzy ósme. No to nie tak kiepsko. No ale siódme, szóste. Dobra, jakoś musimy to ugrać. Mhm. Ugramy to z palcem w pupie. I gdzie ciśniemy? Gdzie ciśniemy teraz? Tak sobie patrzmy po mapie. Mm, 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 mm. Pojedźmy na lewo. Tam mi się wydaje fajne miejsce do zabawy. No już w sumie wszystkie ciężkie jadą tam. Dobra, pojedźmy tam. Tam będzie większa zabawa. Albo dobra, już tam jedziemy. Jak mieliśmy tam jechać, to tam jedźmy. Bo widzę, że mało ich tam jedzie, to jak tam by nam wyjechali w jakiejś większej ilościach, to byłoby troszeczkę kiepsko. A zawsze ciężki czołg się przyda. Tym bardziej, że jest prawie, że no taki na równi, jeśli chodzi o ten, bo siódmy to jest nawet tak dobrze. Rudy! Tam jest Rudy! No, pamiętam ten. To było, czekajcie, czterech pancernych i pies, no. Hm. Pamiętam, jak to oglądałem. No to było dawno. Już kiedyś to oglądałem prawie że na co dzień, a potem gdzieś płyty pogubiłem, bo na płytach to miałem. I wyszło na to, że i tak nie miałem wszystkich odcinków obejrzanych. Smutek. <laughs> Dobra, ciśniemy. Z czym tu mamy V K? Kor... Kor... Komet. Komet. Kornet. Chciałem powiedzieć kornet. Lock target here. Okej. <laughs> Fajny nick. Zmysłowy.
Hellcat. Isa tam mają. Serio już zginął nasz. To są ni, no to same ciężkie tutaj są. To ja mam pytanie, co wy chcecie im zrobić? To same ciężkie są. Uuu, nie trafiłem. No ale go uszkodzenie tylko w gąsienicę to puh. Dostał. Dobra, zdjęli go. No. To jest to nie, no weź to zrób coś dla niego. I te dwadzieścia dziewięć wyjeżdża, nie! Dobra, wa ważne, że zblokowane. Co ten nic kombinują? Próbuję wyjechać tam, gdzie Hellcat był. Jakby mu uszkodzić gąsienicę. Uuu. Oni dostało. Coś mi tu lata. Su? Plecy mamy. Ale nam plecy robi. Ale mu to wyszło. Kurde. Dobra, bo już przegraliśmy, no to słabe gierki dzisiaj. Ale jak na razie ja z wami żegnam. A więc komentarze, subskrybujcie, oceniacie. Pa, pa.